Kochani, tutaj Mami. Witajcie w czerwcowym projekcie Denko Ubrania. Nie mogę uwierzyć, że to już któryś tam z kolei, pewnie szósty czy ósmy, bo nie pamiętam nawet, kiedy rozpoczęliśmy projekt Denko Ubrania, ale zdecydowanie cieszę się, że to nadal trwa, że już weszłam w taki rytm i robimy to razem, więc bardzo mnie to cieszy. Jak zawsze możecie komentować, czy mieliście coś podobnego, czy rozumiecie, że coś takiego nosiłam. Dzisiaj zaczynamy wyjątkowo, dlatego że coraz więcej ubrań będzie pojawiać się z teraz. To nie tak, że tych starych nie mam, ale mam odwagę wyrzucać coraz to nowsze ubrania i już ich nie przetrzymuję. Dzisiejsze pytanie do filmu jest dla mnie bardzo istotne. Sama zaczęłam się ostatnio nad tym zastanawiać, czy wy, robiąc przegląd swojej szafy, wyrzucając, odsprzedając i tak dalej, pamiętacie, kiedy coś kupiliście, za ile, e, macie w ogóle jakiekolwiek no, pamięć odnośnie tych produktów, wiecie, co tam w trawie piszczy, czy po prostu przeglądacie to i zastanawiacie się, kto Wam to dosłownie do tej szafy wrzucił, bo nic na ten temat nie wiecie, nigdy tego na sobie nie mieliście, nie kojarzycie tego produktu. E, sama nie wiem, czy u mnie to przywiązanie jest związane z tym, że uwielbiam przywiązywać się do rzeczy, z tym, że mam dobrą pamięć, że jestem wzrokowcem, czy nie wiadomo z czym. Natomiast czekam na Was w komentarzach, czy pamiętacie, czy nie pamiętacie, jak to jest u Was, albo macie tak malutko, że zawsze pamiętacie i to się naprawdę chwali. Lecimy, żeby nie przedłużać i jak zawsze będą przebitki tych ubrań. Coś, co było przeze mnie noszone naprawdę, myślę, że przez jakiś rok, mimo tego nie jest zniszczone. Coś, czego absolutnie nie chcę już u siebie mieć, bo jak dla mnie może nie jest to podróbka, ale jest to mocna inspiracja i zaczyna mi to przeszkadzać. Swoją drogą muszę dodać, że w momencie, kiedy to kupowałam, nie wiedziałam o tym, że jest jakaś tam marka, którą ten produkt podrabia, ale jest to torebka kupiona wiele lat temu na AliExpress i jakby dalej e, wiem, że sama sobie przeczę jakby potwierdzając to, ale dalej twierdzę, że rzeczy kupione na AliExpress mogły być w świetnym stanie, bo jest to naprawdę świetnie, świetnie, świetnie wykonany produkt. Biorąc pod uwagę to, że ona się w ogóle nie zniszczyła, ona jest dalej dobrze wyglądająca, te okucia tutaj gdzieś, no dobra, zapięcia, nie okucia. Nie są czarne, pasek nie puścił koloru, ten niebieski dalej jest pięknie niebieski, ma świetny kolor i muszę Wam powiedzieć, że w poprzednich latach ją nosiłam, później zapomniałam o niej, taka jest szczera prawda, a później znowuż e, zaczęłam ją nosić na spacery z psem. E, tak, to była jedna tych chyba z dwóch czy trzech torebek zostawionych w tym celu, teraz nawet czasami noszę nerkę, szczerze powiedziawszy. Natomiast Tego produktu się pozbywam, bo wiem, że nie będę już go nosić, więc jest mi w tym momencie zbyteczny. Ten produkt bym Wam polecała, ale ja już go nie chcę. Jeżeli, i do tego namawiam i siebie, i Was, w czymś się źle czujesz z jakichkolwiek powodów, no to tego nie miej. Nie rozstaję się z takim wielkim bólem. Ona w środku była najzwyklejsza, natomiast nie jest to taka, wiecie, miękka skórka, tylko coś bardziej twardego, więc fajnie się ją nosiło. Tutaj jest suróweczka, jak zawsze, jeżeli chodzi o AliExpress i wiele takich tańszych produktów. No cóż, nie będę już tu stękać, nie będę się rozczulać, po prostu się rozstajemy. Było miło, nosiłam dość długo, ale teraz myślę, że od czterech pięciu lat nie noszę jej wcale. I na pewno Was teraz okłamałam, bo cztery czy pięć lat temu to jeszcze nagrywałam haul z AliExpress, więc tak się właśnie kłamie na YouTubie, bo się nie pamięta. Lecimy dalej. Nie będę Wam dzisiaj robić sztucznej rozprawy na temat tego, że kiedyś nosiliśmy spódnice tuby, że one się przesuwają do góry podczas chodzenia, że miałam ich mnóstwo i zalegają w mojej szafie, bo po kilku tego rodzaju filmach myślę, że doskonale wiecie, że tak jest. I po jakichś przeglądach, przenoszeniu rzeczy lato, jesień, jesień, zima i tak dalej, one się wyłaniają z mojej szafy, widujemy się i czasami mówię sobie, że dość. Znowu motywacją jest zdecydowanie ten film. Natomiast jest to produkt z H and M i ona była kupiona na wyprzedażach jakieś dwanaście lat temu i do dziś pamiętam, że kosztowała wtedy piętnaście złotych. Pamiętam dlatego, że sprzedawczyni, to były jeszcze takie złote czasy, po zobaczeniu, że ta spódnica kosztuje piętnaście złotych, poszła mnie zapytać, gdzie ją kupiłam, mimo że mi ją sprzedawała, i poleciała do tego stanowiska i sobie odłożyła. Nie wiem, czy tak można, ale ze względu na tą anegdotę pamiętam, że to było piętnaście złotych w H and M-ie dwanaście lat temu. Czy ja teraz takie rzeczy noszę? Nie. Całkiem uczciwie zostawiam sobie jedną czarną spódnicę, <laughs> swoją drogą jeszcze poszarpaną gdzieś tam na dole, specjalnie, celowo. Reszty nie potrzebuję. Nie będę nosić tub, latem to też się nie sprawdza, do chodzenia po domu też absolutnie nie. Zdecydowanie się rozstajemy i znowu uderzam w dobre, co zawsze mówiłam, w dobrej jakości starych rzeczy. dwanaście lat noszona namiętnie, ja tą spódnicę katowałam i to był i produkt na lato, i produkt na jesień, i na wiosnę, i na zimę, i dalej jest czarna. I dlaczego nie sprzedaję? Bo to też jest taka refleksja, która nasunęła mi się ostatnio. Jeżeli coś nie jest modne, jeżeli nawet nie, że modne, tylko po prostu nie jest o, albo klasyczne, albo modne, to nawet mi się nie chce tego wystawiać na Vinted i sprzedawać, wiecie, za trzy złote czy cztery złote, bo ja już to przerabiałam. Po niektórych filmach wystawiałam te rzeczy i ceny schodziły nawet do trzech złotych i po prostu ludzie tego nie chcieli kupować. Ja tutaj nie mam problemu, jak zawsze Wam mówię, z tym, że ludzie tego nie kupują, dlatego że po prostu, no, Chcielibyście teraz kupić coś takiego i w tym chodzić, mimo że jest w dobrym stanie? No raczej nie. Więc szansa sprzedaży jest niska. Są takie buty, których Wam po prostu nie pokażę na sobie, dlatego że mają już nawet wyciągnięte sznurówki. Nie dlatego, że są zniszczone, ale po prostu sznurówki użyłam sobie do czego innego, więc teraz bez sensu byłoby Wam je pokazywać na nodze. Jeżeli chodzi o to, gdzie je kupiłam, to będzie to Kik za jakieś trzydzieści złotych i będzie to Kik kupiony lata temu, aż dwa albo trzy, naprawdę nie więcej, i noszone sporadycznie, dlatego że one mimo wszystko, tak sobie tłumaczyłam, będą pasować do jakiejś tam mojej bomperki, jakiejś tam eleganckiej bluzki i tak dalej. Jak na te może sześć, może osiem wyjść, bo więcej razy w nich nie byłam, no to one są już trochę zniszczone pod tym względem, że teraz przed kamerą nie są, ale wiem, że noszone częściej, no nie wytrzymałyby zdecydowanie sezonu. Przeohydnie się tutaj łamią przy chodzeniu. Teraz w ramach takiej przestrogi, jak one się znalazły w moich rękach, jest jedna osoba na Instagramie, której po prostu styl lubię, lubię jak to jak wygląda i tak dalej. I jeszcze kilka lat temu po prostu wierzyłam we wszystko, co pokazywali na Instagramie. I nigdy, przenigdy mnie jakby nie uderzyło to, że osoby polecające ubrania z Sinsaya, Pepco czy Kika, raczej same prywatnie, jeżeli nie robią reklamy tych marek, no to nie chodzą w takich ubraniach. Same raczej wybierają coś bardziej trwałego, a ja wtedy wierzyłam, że jak dziewczyna pokazuje, że to są jedne jej ulubione trampki i tyle razy je widzieliśmy aż raz, no to leciałam do sklepu. I tak właśnie te znalazły się w moim posiadaniu. Dlaczego nie noszę ich dziś? Nie noszę ich dziś dlatego, że one nie są niewygodne. Ja po prostu czuję, że ta stopa nie ma odpowiedniego wsparcia, że wszelkie moje jakieś krzywe stawania będą w tych butach się tylko, wiecie, pogłębiać, że nie będzie trzymał dobrze stopy, że on nawet w środku jest gdzieś źle wyważony i nie będę próbować ich absolutnie sprzedawać, po prostu, no dobra. Odeślę je do, nie wiem, zwrotów, ekozwrotów, impostu i oni sobie tam postanowią, co z nimi zrobią. Jeżeli chodzi o wkładkę, to nawet jest śmieszne, bo to nawet nie było wkładki, tylko taki e, chiński, chiński szajs, a ja sobie wytłumaczyłam wtedy, że one są fantastyczne. Takie, wiecie, śmigacze, no to ja już takich śmigaczy nie kupuję, teraz mogę sobie to wybaczyć, a za kilka lat bym już czuła, że coś jest nie tak ze stopą. No, włożę tu jakiekolwiek inne sznurówki i się żegnam. To będzie dla nas wielki moment w projektach denko ubrania od powstania tego filmu. Pokażę Wam produkt, który nie był nigdy przeze mnie noszony. Pokażę Wam produkt, który kupiłam raptem miesiąc temu. Pokażę Wam produkt, który był zmarnowaniem pieniędzy i pokażę Wam wreszcie produkt, który mogłabym nosić, bo nic mu nie jest, ale po prostu nie. No i proszę Państwa, mamy to. Jest to bluza, różowa bluza z Forefa, która miała mi zastąpić, uwaga, dwie bluzy zniszczone przez lata. Miałam jedną z kapturem, która jest już bardzo no, skurczona i nie mogę sobie poradzić z jej oczyszczeniem. I też druga, która została kompletnie na tyle sprana, na tyle zniszczona, że została po prostu wyrzucona. I teraz uwaga. Zamiast tych dwóch, no miała być ta bluza. Dziewczyna mi ją przysłała, jest fajna, ma tutaj takie wiązane troczki, jest z Forefa, więc nie jest też od razu jakoś, powiem, zła jakościowo. Nie był to poliester, no zadbana iks es-eczka, ale ubrałam i miałam takie... To, co mi w niej przeszkadza, jeszcze szybko Wam pokażę, to na pewno te rękawy, które są takie, no tutaj zdecydowanie dla mnie za szerokie, co mi się nie podoba. Patrzę tutaj jeszcze w lustro. To, co mi jeszcze przeszkadza, to ten dekolt. On by mógł być albo wyżej, albo niżej, ale jakby głównie czepiam się tych rękawów, bo to jest takie niekomfortowe. Ja mam takie bluzy, ale wiem, że przy nakładaniu kurtki mogłoby być już jakoś nie super wygodnie. No i teraz te troczki, które tutaj widzicie, po ściągnięciu ich, bo na tym by mi zależało, nawiązaniu ich, no to wygląda to tak. I oczywiście, tradycyjnie, jak teraz przymierzam, zaczynam sobie myśleć, no ale jest fajnie, no to o co Ci chodzi. Dlatego najlepiej nie przymierzać przed projektem denko, bo część rzeczy została ocalona. Po którymś filmie prędzej czy później wracają, muszę nagrywać, montować jeszcze raz, ale dlatego najlepiej nie przymierzać, bo tutaj rusza serduszko, dlaczego chcesz się nie pozbyć. Nie nosiłam, żeby nie zniszczyć, żeby nie zaciągnąć, żeby nie było trzydziestu kłaków mojego psa. Bywa i tak i cieszę się, że jakby tych rzeczy, które mi się nie sprawdzają, tak jak robiłabym wiele lat temu na Vinted, nie chowam gdzieś. Powiesiłam ją owszem do szafy, ale z myślą, że za chwilę się rozstajemy. I muszę Wam szczerze powiedzieć, że tak jak poluję dalej na małą niebieską torebkę z drugiej ręki, tak będę polować na różową bluzę, bo ja po prostu różowe bluzy lubię, a nie mam absolutnie żadnej, chciałabym mieć. Ja trzymam się faktycznie niepowielania kolorów, to znaczy jak mam jedną różową bluzę, to nie kupię drugiej. Jedne białe spodnie zupełnie mi wystarczą, jedne czarne i tak dalej, więc tego się zdecydowanie trzymam. Absolutnie nie jest mi do szczęścia potrzebna, a ładna, to niech kogoś cieszy. Coś, co nosiłam namiętnie wiele lat temu, coś, co zostawiałam na, teraz się będziecie śmiać, ale zimne noce w moim domu, to znaczy ja nie lubię przegrzania, absolutnie nie. Jestem osobą, która lubi nawet zasłonić sobie grzejniki, a raczej zakręcić, co ja mówię, ale lubię się opatulić, a lubię też siedzieć w nocy i kończymy już słowo lubię, bo ten produkt naprawdę mi się sprawdzał. Jest to bezrękawnik z C and A, kupiony właśnie, jak zawsze to mówię, wiele lat temu i był noszony, nie będę Was oszukiwać. Jeżeli chodzi o ten produkt, rozstajemy się z żalem, bo ja naprawdę nie mam mu nic do zarzucenia, poza tym, że ta biała Podszewka już absolutnie nie jest biała. Nikomu już pewnie nie posłuży i mam w głowie coś takiego, że chciałabym ją zostawić, no bo ani ją sprzedać, ani nie wiem, second hand nie będzie jej pewnie sprzedawał dalej, ale nie jest zniszczona. Jednak patrzę pod kątem tego, że wisi w drodze na strych. Bardzo rzadko ją noszę, a tam w drodze na strych potrzebne mi są dosłownie każde haczyki, bo tam mamy powieszone kurtki, żeby nie było burdelu. W tym roku odnosimy sukces, to już jest trzecia czy czwarta rzecz, która wisiała w drodze na strych i żeby móc wyjąć te praktyczniejsze, częściej używane kurtki, pozbywam się właśnie tej. Z żalem, bo mam wrażenie, że naprawdę bardzo ostro podchodzę do wyrzucania, ale jednak to są tylko rzeczy. Mam do niej sentyment, e, bardzo duży sentyment, bo byłam w wielu, wielu miejscach w niej i, i ją po prostu lubię. E, no ale zdarza się, trzeba być twardym. Perła, której już dawno, dawno, dawno z nami nie ma i w której, uwaga, proszę się trzymać, ja zawsze mówię, że się trzymajcie, wy później się śmiejecie, że e, też Wam się zdarzało, no to jak Wam się zdarzało w takich butach chodzić miasto na zakupy razem z krótkimi czarnymi shortami i złotą bluzką, no to witam w klubie. Jeżeli nie, to nie mówcie, że Wam się zdarzało, żartuję oczywiście. E, Po prostu je wyrzuciłam. Wyrzuciłam je też z prostego faktu i nie mówię tutaj o braku mody na tak wykwintne obuwie. Natomiast były to buty, które bardzo szybko ja wyrobiłam na ten sposób, że kładąc buta tyłem jakby do Was, okazałoby się, że lewy but jest trochę przechylony do środka. Ja nie mam generalnie wady, jeżeli chodzi o chodzenie, natomiast zdarzało mi się wtedy mieć takie buty, które dosłownie jak chodziliście trochę krzywo, bo nie wiem, bo był spad z górki, to one się przecierały. Ja tych butów nie nosiłam zbyt często. Absolutnie muszę Wam szczerze powiedzieć, że one były butami, które były wygodne. Więc w wypadku takich butów, no cóż, coś za coś. Przede wszystkim były lekkie i to już powinno mnie zastanawiać lata temu, dlatego tak bardzo szybko te podeszwy zaczęły się przecierać. Bardzo się cieszę, że to był tak kolorowy okres w moim życiu z perspektywy czasu, że ja zdecydowanie na zakupy to traktowałam jak wyjście na po prostu ważną imprezę i chodziłam w takich butach. Ja w takich butach chodziłam dalekie, dalekie, dalekie kilometry i gdybyście się zastanawiali na dzień dzisiejszy, już tak kończąc, jakim cudem ja do dziś chodzę w dwunasto-czternastocentymetrowych szpilkach, które dobrze dobrane, naprawdę są wygodne, no to właśnie takim cudem. E, ta stopa była już <laughs> wyrobiona od, od wielu, wielu lat i jak miałam te buty, to miałam dwadzieścia dwadzieścia dwa lata i nie pytajcie mnie, dlaczego je trzymałam, absolutnie już nie powinnam i ten błąd już został naprawiony, nie ma ich. A jak dużo miejsca zajmowały, no to sami się domyślicie. Kolejnej rzeczy w dzisiejszym filmie zdecydowanie nie będę Wam przymierzać, a to nie będę przymierzać dlatego, że Jest mokra. Przed rozstaniem się z rzeczami zawsze staram się je wyprać, doprowadzić do porządku, a nie po prostu wyrzucać. Jakoś sobie to tam w głowie tłumaczę, że będą mieć troszkę większą szansę na przetrwanie w gąszczu innych rzeczy, bo będą po prostu gotowe do drogi. Ta jest mokra, ale no w dzisiejszym filmie Wam już ją pokazuję. Jak długo jest w moim posiadaniu? Dokładnie sześć lat, e, dlatego że była kupiona jako taka moja piżamka poślubna. Taki miałam kaprys, dużo kaprysów miałam sześć lat temu. No i e, to jest po prostu dół od tej piżamki poślubnej. Jeżeli chodzi o ten produkt, to ja wiem, dlaczego doskonale ona mi się nie sprawdza. Nie dlatego, że jest poliestrowa, bo to jest ten taki, uwaga, trzymajcie się, przyjemny poliester, który się nie kulczy, któremu nic nie jest. Ona naprawdę, mimo wielu prań, świetnie się zachowuje, dalej biel jest biała, świetnie wygląda i mogłabym ją nosić dalej i robiłabym to z przyjemnością, ale jakby z szacunku do własnego ciała już tego nie robię, bo nie, nie pocę się w niej, ona się przesuwa. No to o ile chodzę, to wiecie, siła grawitacji, to wszystko idzie w dół, więc jakby trzyma się na tym pasie i jest ok, bądź też trzyma się na biodrach. W wypadku tego produktu za każdym jednym razem podczas snu to mi się dosłownie na szczyt żeber przesuwa, gdzie, wiecie, gdzieś aż tutaj, przez co oczywiście pojawia się ten, no, wargi wielbłąda, tak to się chyba pieszczotliwie nazywa. Jest mi niewygodnie, wybudzam się, więc tak jak i w ostatnim filmie ten kombinezon po prostu mi przeszkadzał, tak i ten produkt też mi przeszkadza. Mam do nich sentyment, mogłabym je trzymać, mimo że są poliestrowe, są z Primarka, ale są ładne, fajne i bardzo przyjemnie mi się tak ogólnie w nich chodzi, ale pozbywam się ich, bo no nie będę trzymać tylko z sentymentu, nie będę, wiecie, ubierać czegoś takiego po domu, bo w nocy mi się to nie sprawdzi. Były fajne, rozstajemy się i tak jak mówię, mimo że to jest poliester, to to jest naprawdę przyjemne. W dzisiejszym filmie pojawiają się świeżutkie rzeczy. No i jedną z, taką, z takich świeżutkich rzeczy zdecydowanie jest spódnica z Bershki w ciapeczki, krótka, z wiązaniem. Mogę powiedzieć, że jedna z najbardziej świeżych rzeczy pod tym względem, że kupiona była dwa lata temu, dokładnie pamiętam. E, zamówiłam ją jak jeszcze, no, niby minimalizowałam, ale coś tam sobie kupowałam i to czasami w większych ilościach, jak puściła wodza fantazji. Kupiłam więc i tą spódnicę, zamówienie internetowe, przymierzałam bardzo dużo rzeczy, swoją drogą wtedy odesłałam, zostawiłam raptem dwie, w tym właśnie ją. I teraz uwaga, jak będziecie widzieć na przebitkach, to jest spódnica krótka. No i dlatego też ja jej nie nosiłam. To znaczy, Ja wiem, że są osoby, które noszą bardzo króciutkie rzeczy, które się z tym świetnie czują, ale ja po prostu, zwłaszcza jeżeli chodzi o siadanie, nie chcę się zastanawiać, czy coś mi tam wystaje, czy nie, bo czuję się przez to niekomfortowo, a to nie o to chodzi, żeby nosząc ubranie zastanawiać się, czy mi aby czasem tam czegoś nie widać. Zdecydowanie gdybym teraz miała wybierać, mogłabym szukać eski, z tym, że z drugiej strony, bądźmy szczerzy, to jest taki fason, że po prostu jest ultra, ultra króciutki. Lubię takie neutralne wzory, ale no zdecydowanie już mi się nie sprawdza, nie nosiłam jej nigdy i to jest produkt, który był zostawiany na lato, będę nosić latem, jak nadejdzie okazja. I co więcej, muszę Wam powiedzieć, że w tamtym roku przy pakowaniu na wakacje zabrałam ją, miałam ją ubrać, ale tak wiecie, jakoś... No, więc po prostu było, minęło, już jej z nami nie ma i zdecydowanie w tym roku chciałabym oddawać, odsprzedawać te rzeczy, w których właśnie ze względu na krótkość ubioru źle się czuję. Całkowicie nieskromnie powiedziałabym, że nawet próżnie e, mogę uznać, że jeżeli cokolwiek rzeczy, dobra, dziewięć na dziesięć rzeczy, które widzicie w filmach, kazalibyście mi ubrać i iść na miasto, to bym ubrała i poszła. Wystylizowałabym to jakoś, unormalniła na tyle, żeby czuć się w tym dobrze. Czasami też oczywiście nie wyrzucam rzeczy, w których wyglądam jakby źle, po prostu się ich pozbywam, tak? I to niech będzie wstęp do tego, że w tym bym już nie wyszła. Ja nosiłam to z białymi spodniami, czarnymi spodniami, miniówkami, szpilkami i co jeszcze ważne, zawsze zakładałam takie, wiecie, tanie awiatorki na oczy i naprawdę czułam się świetnie. Ale też nie oszukujmy się, to była jakaś chwilowa faza, dlatego że było jedno lato, nawet nie wiem tak naprawdę kiedy to było, powiedzmy, że miałam wtedy, nie wiem, dziewiętnaście lat. To jest na mnie za duże. Kupiłam go na Allegro, to był jeszcze czas, kiedy na Allegro było mnóstwo e, takich sklepów z używaną odzieżą. Umówmy się, ale używane rzeczy wtedy kosztowały mniej niż pięćdziesiąt złotych, a tą bluzkę kupiłam za ponad pięćdziesiąt. Jest to chyba z oficjalnego sklepu Playboya produkt, ja nie wiem. Jeżeli chodzi o materiał, do dziś jest świetny, to jest na sto procent bawełna, tego jestem pewna. Jeżeli chodzi o rozmiar, nie mam pojęcia. Jeżeli chodzi o to, jak ten napis się zachowuje, no to widzicie, że blask na kamerze jest niesamowity. Oczywiście widzicie teraz, jest ta inspiracja awiatorek. Nie wiem, czy kiedykolwiek kogoś w czymś takim widziałam. Ten etap mam całkowicie za sobą i napisy, i Playboy, i króliczek Playboya, i dziwne czasy to były. Jestem zdziwiona jednym, że ona tak bardzo długo wytrzymała w mojej szafie, bo nawet po domu bym tego nie ubrała, nie czuję się w tym, no nie czuję satysfakcji z posiadania tego produktu. <laughs> Bardzo mi przeszkadza i nie wiem, jakim cudem widzicie to dopiero w tym projekcie denko ubrania. Po prostu dobrze się schował. Miał gdzie.
Jeszcze kilka miesięcy temu miał gdzie. Kupiona lata temu na Allegro, jak jeszcze miałam tą fazę kupowania ubrań na Allegro i nosiłam ją do białych jeansów, bo to pamiętam, ale raptem kilka razy. Muszę Wam powiedzieć, że chyba miałam ją kiedyś w filmie na YouTubie, już pewnie nie odnajdę miniatury, ale wydaje mi się, że z pięć lat temu nawet na YouTubie się pojawiła. Jeżeli chodzi o wzór i całość, no to jakby nie moje klimaty, już zdecydowanie nie. Była w rozmiarze trzydzieści sześć, więc zaskakujące, że na mnie akurat w miarę leżała. Nie była zła, <laughs> ale jakby pod względem tego, co tutaj się dzieje, to to już nie przejdzie. Pod względem całego wzoru to też już nie przejdzie. Natomiast na pytanie, dlaczego ze mną zostawała, ano oczywiście, że sobie wyjaśniałam, że jak przejdę z fazy modnych ubrań, ubrań sportowych i tak dalej, to wrócę do ubrań eleganckich, albo inaczej, będę po prostu nosić ją na sobie za kilka lat i z tego względu lepiej ją zostawić, bo jakbym chciała wrócić do takich ubrań, no to wtedy nie będę mieć i będę musieć kupować, ale ona leży, bądźmy szczerzy. Trochę dziwna pod tym względem, że tutaj wiązana. Będę na pewno pamiętać o tej rzeczy, dlatego że to jest taka rzecz, która mnie trochę prześladowała, to znaczy chciałam zostawić ją z jakichś względów logicznych, gdzie żadnych logicznych względów nie było. Natomiast absolutnie ja uważałam, że to jest zbyt mocne do mojego wyglądu i tego nie nosiłam, pomijałam cały, cały czas. Nie chciałam tego na siebie ubierać, mimo że przetrzymywałam, a wiemy, że i takie sytuacje się zdecydowanie w naszych szafach zdarzają. No rozstajemy się, no co mam Wam powiedzieć. I nie było jakoś specjalnie miło, bo ubrałam ją może z cztery razy, myślę, że nie więcej. Kochani, zdecydowanie przypominam o moim pytaniu do Was, ale mogę Wam szczerze powiedzieć, że nie ma chyba żadnej rzeczy w mojej szafie, o której nie pamiętam, której nie pamiętam z czym nosiłam, której nie pamiętam w miarę, e, kiedy kupowałam, tu jest czasami problem, ale jednak w miarę jest to ogarnięte. E, Wy widzicie w filmach, że mówię o przedziale, nie wiem, jak miałam osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat. Nie dlatego, że wszystko kumuluję w tamtych czasach, ale dlatego, że bardzo dużo wtedy ubrań zostało ze mną, kupowałam wtedy ubrania i większość rzeczy, do których dzisiaj nawet się odnoszę, którymi dzisiaj operuję, które dzisiaj na sobie noszę, no to są ubrania właśnie z tamtych czasów. Mogę Wam szczerze powiedzieć, że te klasyki zostały, że jakieś takie normalne rzeczy zostały, czy też nawet bardziej eleganckie rzeczy, jakieś sukienki na wesele i tak dalej. To już wszystko na dziś. Dzięki za to, że jesteście, że oglądacie. Widzimy się jak zawsze w komentarzach. Pa, pa kochani, trzymajcie się i uwaga, uwaga!
Żeby przyszła do Was ciepła wiosna, mam nadzieję, że tak u Was było, bo u mnie, ja nie pragnę lata, ale słuchajcie, ciężko u mnie o jakieś powyżej dwudziestu czterech stopni na polu, jest cały czas nie wiadomo co, albo taka susza na dwadzieścia, co jest chyba jeszcze najgorsze, no więc lepszej pogody nam życzę. Teraz będę akurat aktualna. Aktualnie na czerwiec życzę nam, żeby ta pogoda się troszkę rozkręciła. Widzimy się w następnym. Pa, pa kochani. Trzymajcie się. Do następnego.